Dzień dobry, jestem Basia. Będę dzisiaj wiązać muchę. Zakładam haczyk do takiego czegoś, gdzie się wkłada haczyk. Teraz będę zaplatać nitkę. Muszę podciąć końcówkę, żeby nie odstawała.
Tatek. Jaka Basia śmieszna.
I zaczynam przywiązywać pióra.
Tato.
Przywiązuję takie puchate coś. Teraz przywiązuję ładne pomarańczowe pióro, żeby ładnie ta muszka wyglądała. Tak. Muszę tylko podciąć te wystające. Jeszcze troszeczkę podwiązać pióro. I zawiązać supełki, żeby nie puściło. Podciąć nitkę
Mitkę.
i muszka gotowa. To jest mucha na wielkiego wieloryba, tego wieloryba. No i kto chce wybrać się na wieloryby, musi łowić taką muszką. Dziękuję.